Listopad 2025, pierwszy śnieg i pierwsze odśnieżanie. Szczęść Boże!
Zapłać.
Dzisiaj podobno ma sypać i sypać.
Dokładnie, ale jeszcze jutro prawdopodobnie też.
Tak samo.
I w niedzielę, także deszcz, śnieg.
To na ile godzin zaplanowaliście odśnieżanie? To mówię, na ile godzin macie zaplanowane odśnieżanie?
Nie wiem, nie wiem, na pewno przed mszą świętą.
<laughs>
Trzeba jakoś to w czasie rozłożyć, żeby bardzo nie przybyło.
No właśnie. Ale to jeszcze jest takie wilgotne od spodu, to...
Wilgotny jest ciężki, można by lepić bałwana.
No właśnie, to trochę staje.
Tak.
Pewnie, ale ładny śnieżek jest.
Było bardzo szybko go przybyło.
Tak, przez noc. Tak. No. I kościół, i wieża, i drzewa już przystrojone w pierwszy śnieg. Spróbujemy to uchwycić. Tutaj płot dekoracyjny. Tak, pasujący do kościoła przy tej dekoracji. Tak. Choinki już się przypominają, żeby je stroić pomału. A popatrzymy, jak to wygląda. Tu pod... Jak to jest, jak te sztachety się tak tutaj poukładały. Mamy ładne. O, zwieńczenie dachu z gontu inaczej wygląda przy śniegu. Ładne gałązeczki. Tak. Pełne śniegu.
Tu już ktoś próbował rajdować samochodem. Tak. Taka sosna z długimi tymi kolcami. Tak. Słychać gdzieś traktor, pewne pierwsze odśnieżanie. Jeszcze wszystkie nasionka nie poopadały. Śnieżek je tu przypruszy. Tak. Idę do Matki Bożej.
Aha.
No, bo już.
Powinien sobie ksiądz parasol zabrać, bo mokry strasznie ten śnieg.
A to ja mam mokre nazwisko, to się nie boję. <laughs>
A no to nie trzeba się bać.
No właśnie.
Ojejku, no ładnie wygląda krajobraz zimowy, naprawdę ładnie.
No idę do Matki Bożej, bo ma taki płaszcz ładny ze śniegu.
Tak, będzie piękne zdjęcie.
Nie?
Mhm.
<laughs> No.
Na pewno.
<laughs>
Szczęść Boże.
No, dziękujemy za odśnieżanie.
A to jeszcze kilka powtórek będzie.
A no tak myślę, bo to jak tak zapowiadają, to no. Tutaj gdzieś tam gąski słychać. Tak. Teraz z tej strony spojrzenie na kościół. Kogut się obudził. Tak. Mamy tutaj dęba, potem kasztan i potem lipy. Tak. Jest tu przystanek, już kilka samochodów przyjechało. Pięknie. Nic nie widać na góry. Zamglone, zaśnieżone.
Tak. No. Szczęść Boże!
Szczęść Boże. Zima zaskoczyła.
No właśnie. I to zapowiadają, że to będzie
Dłuższy czas.
no dużo śniegu.
Tak. No tam jest masakra, nie można wyjechać w ogóle, dlatego właśnie.
A, przynieśliście koła i wymieniacie, co? No tak, bo jest bardzo ślisko pod kołami. Tak. Ogłoszenia. To już nieaktualne. No i te schody. Tak jeszcze tu nikt nie szedł rano po tych schodach. To niech będę ja pierwszy po śniegu. Tak. No. Lipy, płot, drzewka w śniegu. Wszystko ładnie, dekoracyjnie wygląda. Krzyż. Piękny. Kamień węgielny. Tak. Takie były węgły umacniane, na których się budowało kościoły, budowle, domy. Jeden z tych kamieni tutaj przypomina o tym. Tutaj mamy tablicę informującą o przeprowadzanych pracach. Tak wygląda krajobraz przy pierwszym śniegu w 2025 roku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.